Cześć, dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć markery i jak, ym, bo mi się nie udało, ym, bo ja nie podłączyłem mikrofonu i muszę jeszcze raz, jeszcze raz nagrać ten film, więc tutaj macie pierwszy marker, ten ostatni jak przesuniecie, to macie tutaj ten marker, klikacie sobie na niego i dostajecie markery. Już wam pokazuję, ym, na to nie patrzcie, zaraz wam pokażę. Yy, dobra. Yy, czekajcie, to nie, to nie. Yy, czekajcie, co to był za marker? <laughs> Czekajcie. Yy, wild marker, nie. Error, nie patrzcie się. O, to jest technical. Extreme. Lol. Dobrze, tu macie kolejny. Yy, markerurus. Yy, sobie go dotykacie i macie. Tutaj macie kolejny. Yy, yy, bye. <laughs> Dobra. Yy, no. Dobra, idziemy yy, yy, do yy, samych ekstremów markerów yy, i to będzie mega. I to będzie fajne. I to będzie mega. Lubię. Ej, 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 lubię się. Dobra, wchodzimy do tego domu. Do tego, widzowie. Widzowie, do tego zapamiętajcie. Yy, I wchodzimy do tego pana i macie tego pana. Teraz yy, podgłośnię wam dźwięk, żebyście nawet słyszeliście. I klikamy w klawiaturkę. Uwaga, klikamy. Uwaga. O, i mamy error. Wchodzimy. I mamy error marker. No, ja już go zebrałem, bo oczywiście zapomniałem podłączyć mikrofonu, ale no nieważne już. <laughs> Lol. Yy, dobra. Tu mamy mikrofalówkę jakąś, dobra, to nieważne. Yy, teraz idziemy yy, po yy, trudny marker, czyli hard. Dobrze, yy, dobrze. Dobra, idziemy po prostu. Czekajcie, gdzie to jest? A tam, dobra. Yy, I musicie. Tu macie B marker. Yy, I musicie wpisać pray. Yy, tutaj musicie wejść i wpisać na czacie pray to wild card. Pojawia wam się taki, po, powinien wam się pojawić taki ten i musicie go zebrać i macie. Ym, ale tutaj macie carpet marker, yy, fishbowl marker, czyli akwarium marker. Yy, tutaj jak wchodzicie w ten, to macie yy, fire marker, yy, <laughs> Ile ja spoileruję. Okej. Okay. Teraz wchodzicie tutaj za to i macie kolejny marker. On się nazywa Brick. On jest e, fajny, to jest mój prawie ulubiony, nie ma. <laughs> Dobra, teraz pokażę wam na przykład... O, dobra, bo tego nawet nie zbierałem. Więc dobra, pokażę wam, jak zdobyć ten marker. Wchodzimy tutaj. Yy, zaraz pokażę wam, jak zdobyć sus marker. I macie zombie marker, to takie łatwe. Elo. Ym, tu macie kolejny marker. Ym, tutaj wchodzicie do ekonomii. Pokażę wam teraz susa. Moi widzowie nie są wcale sus, bo kto ma plus, ten jest sus. <laughs> Okej. Okay. Wchodzimy tutaj. Yy, zaraz sobie przejdziemy do obi. Tutaj macie kolejny marker, sobie go zbieracie. Ja już oczywiście go mam, bo zapomniałem podłączyć mikrofonu. Yy, I dobra. Yy, no i tam yy, robicie to obi, macie kolejnego markera. Ja go nie mam zebranego, ale to nic, elo. <laughs> Dobra. Chodzicie tu. I teraz wchodzicie do rakiety. I teraz tu macie rakietę marker. I teraz yy, wchodzimy tam. Ja będę szybko iść. Czekajcie. O, o ja, ja szybko idę. Yy, najpierw pokażę wam taki key marker. Czekajcie, ja wam go pokażę. Yy, czekajcie, fire marker. Yy, czekajcie, już idziemy tam. Yy, czekajcie, gdzie to jest? Yy, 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 no. Czekajcie, no czekajcie. O, Star Key. Yy, to będzie ten marker. Musicie iść tu, aby yy, tam. I tutaj macie Star Key marker. I sobie go zbieracie i go macie. Yy. <laughs> No dobra. Idziemy teraz po kolejny marker. Czyli po S A S marker. Yy, dobra. S A S. O nie, o nie, ja nie chcę Robuxów, bo ja nie mam. Może kiedyś kupię, może kiedyś. Okej, idziemy tam. Idziemy po prostu tam. I będziemy mieć kolejny marker. Kolejny marker. Dobra, skakujemy tu. Yy, I mamy czarny marker. Teraz widzicie ten księżyc? Tutaj powinna być drabina. Więc wchodzicie na drabinę.
I macie kolejny. I teraz zgadnijcie, gdzie jest sus. Sas, sas, sas. Macie kolejny marker, czy jest marker? Sas, sas. Widzicie go? <laughs> Ja nie mogę. I macie sus marker, no. To jest takie proste. <laughs> Ja nie wierzę.
Chłopie, coś ty zrobił.
Dobra, ten marker was po prostu yy, oświeci. Oświeci. Tu macie kolejny marker. O, sam go nie zebrałem. Yy, dobra, wchodzicie tutaj. Yy, tu macie to słowo pray to wildcard. Musicie tam wpisać, gdzie jest, gdzie wam pokazywałem. Yy, dobra, wchodzimy tutaj. Mamy kolejny marker. Ghost marker. Yy, dobra, i teraz wchodzimy na dół. Yy, I wchodzimy tutaj. Z tyłu powinna być jaka drabinka. Tak jest. Tu jest nawet jakaś dziewczyna. Yy, I wchodzicie w zegar. Ej, dlaczego ona zniknęła? Bo to jest gra inna. Wow! Co jest grane? Co jest grane? Okej, dobra. <laughs> Co ja mówię? Yy, dobra, wchodzicie tu. Google mi się włączył. Nieważne. Yy, tu macie Wizard Marker. Yy, tutaj będziecie mieć do góry. Będziecie... O, Fan Fireouta. To jest mój ulubiony youtuber. Siema. Siema. Siema, koksie. Jesteś koksem, bo y, X Fireoucik jesteś. Ja też się nazywam Fireout na drugim koncie. Mam taki display name. Ja nie mogę. Chodź, Fireoucik. Damy radę. A. Dostaliśmy? Musimy go pokonać i dostaniemy go. Aga. On się tak łatwo nie da, no. Odzia, odzia, odzia. O jest, o jest. O, nie. Dobra, dobra. Nie. Nie no. Nie no. Dlaczego? Dobra, pokażę wam kolejny marker. Szkoda. Jak coś to ym, jestem chory. Y, Okej. Macie kolejny marker, Lilipad, czyli y, on, <laughs> czyli normalny marker. O, tu macie kolejny marker. <laughs> To mnie niepokoi. <laughs> Okej. Pokażę wam y, kolejny marker. On jest oczywiście tutaj. Y, o, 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 o nie! Spadłem, dobra. Wchodzicie po niewie niewidzialnej drabince.
Yy, wchodzicie na drzewo yy, i idziecie pod. Uwaga, uwaga, czy mi się w ogóle uda, bo ja nie umiem obi robić. Teraz ukażę wam się oczom takie coś. Musicie na to skoczyć. Okej, okej, jesteśmy. E, teraz musicie iść po tej linii. Jest. Teraz po tych takich. Jest! Udało mi się! Uff. Dobra, udało nam się. Jesteśmy zgraną drużyną. Dobra. Idziemy po kolejne markę O R E S U. Yy, dobra. Pokażę wam kolejny marker, który jest totalnie za mapą. Serio. E, dobra. E, tutaj powinien być taki marker. O, tu jest. Dobra. E, i teraz tutaj. Tu gdzieś jest ten marker. Czekajcie, gdzie jest ten marker? O nie! Spadł. Już wam pokazuję. Yy, tylko nie wiem, czy go nie usunęli. Ale no może być jeszcze chyba. O, tam jest marker, ale nie wiem, czy to jest on. Czy to jest on? <laughs> On. Dobra, czekajcie, sprawdzimy jeszcze raz. Yy, no, no, nie ma nic. To powinien być marker. Tak na wierzchu tu. Powinien stać, na wierzchu tak yy, stać. Yy, no po prostu stać. Okej. Yy, o nie, tam były hasztagi. Yy, no i wracamy do normalnej gry. Dobra, ja myślę, żeby to już było na koniec w tym odcinku. No i pa pa! Pa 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 pa.